No Krzysztof, przejechałem się tą Proximą, podoba mi się kultura jazdy w tym silniku.
No to jest Zetor, Adrian.
No to jest Zetor, ale z silnikiem Deutza.
Zetor to magia jest.
Magia, słyszycie? Krzysztof mówi, że Zetor to jest magia. Witajcie, z tej strony Adek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a to dostawa trzech nowiutkich ciągników marki Zetor prosto z Zetor Polska. Nasz kierowca Radosław przywiózł dzisiaj ciągnik Zetor Major C L osiemdziesiąt Proximę C L sto Stage pięć oraz Forterrę H S X sto czterdzieści. Trzy eleganckie ciągniki marki Zetor dostarczone w ten deszczowy, sierpniowy czwartek. Właśnie wyszedłem na zewnątrz i strasznie zaczyna padać. Gruby deszcz. Ale nie jestem z cukru, będę nagrywać. Bo to mało razy się nagrywało w deszczu czy w śniegu. Chyba z trzysta filmów na kanale. O Jezu, tyle pięknych historii, tyle pięknych materiałów, tyle relacji z firmy handlowej Agropol Zakrzewo i nie tylko. No ładnie, moi drodzy. Kolejna dostawa, chyba z miesiąc e, temu była ostatnia. Teraz kolejna. Jeden Zetorek Majorek dzisiaj wyjechał, kolejny przyjechał. Także e, na placu ciągników e, nie ubywa. Tylko, <laughs> że tak powiem, jest stan cały, cały, cały czas zerowy. Dobra, jeszcze Radkowi tu pomogę, pokieruję go, bo chłopak cofa. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, tyle to zjedzie. Mamy traktor tutaj pierwszy, H S X sto czterdzieści, C L kasetka, już z silnikiem Deutza. Także skończyły się e, Proximy, Proximy Stage trzy B. No Majorek to już ma Stage pięć od jakiegoś czasu. Eee, no i co? No i rozładunek. Trzy eleganckie ciągniki przyjechały do Agropolu. Nad czym myślisz?
Co?
Nad czym myślisz?
Pompuję sobie powietrza, reguluję.
A, musi być wygoda.
Ruska zrobi z porządnego traktora. No, teraz tak.
Ładnie.
I drodzy, zjechałem sobie Proximą C L sto, Stage piątką. Powiem wam szczerze, że robi wrażenie. Fajnie, cichutko w kabinie. Nie mamy tutaj takiego tego klekotu ze Stage trzy B Zetora. No powiem wam, że ciągnik fajnie się prowadzi. C L K, sześciobiegowa skrzynia biegów, yy, dwa biegi w reduktorze, czyli mamy dwanaście na dwanaście. No, robi wrażenie. Zapraszam do firmy handlowej Agropol Zakrzewo na Kujawską jedenaście. Zobaczyć, obejrzeć, przejechać się e, takim ciągnikiem. Mamy dwie C L-ki setki nowe oraz e, mamy e, Proximę H S sto dwadzieścia. To mamy traktor zaparkowany elegancko. Majorek C L osiemdziesiąt z którejś tam poprzedniej dostawy. No i chyba tutaj Krzysztof zaparkował H S X sto czterdzieści, tego co dzisiaj przyjechał. Także mamy i Proximę, i Forterę. No i gdzieś słyszałem, e, majorem e, jechał Radziu? Nie. Krzysztof. Krzysztof ściąga. Zaraz majorek będzie jechać tutaj. Jeszcze, jeszcze tak podsumowując tą Proximę, przyznaję, podoba mi się kultura pracy tego silnika. Nie wiem, jak to było słychać wewnątrz kabiny, bo tam jednak też nadawałem trochę przez te dwadzieścia sekund, mówiłem do was, ale ten traktor podoba mi się. Mechanik, dwanaście na dwanaście skrzynia, rewers mechaniczny. No może to nie jest jakiś tam traktor premium, ale silnik premium już ma. I to bardzo przyzwoicie pracuje i jest, kabina się nie zmieniła, ale jednak jest ciszej w kabinie. No i tutaj mamy Majora. Właśnie zjeżdża na plac ciągników. No tak to wygląda, no na dostawę jedną możemy trzy ciągniki zapakować, no i to jest tak optymalnie, bo mamy malutkiego siedemdziesiąt pięć koni, sto koni e, Proximę i sto czterdzieści koni Forterę, także cały, cały pełen zestaw e, traktorów, od najmniejszego po takiego średniego.
Także, no Krzysztof, przejechałem się tą Proximą, podoba mi się kultura jazdy w tym silniku.
No bo to jest Zetor, Adrian.
No to jest Zetor, ale z silnikiem Deutza.
Zetor to magia jest.
Magia, słyszycie? Krzysztof mówi, że Zetor to jest magia. No. Wie, jak sprzedawać produkty. Zetor to magia. <laughs> No Zetor to magia. Dobra, jeszcze tego nie słyszałem. Będzie na tytuł. Zetor to magia. Będzie fajnie. To już mi się podoba. Już mi się gęba śmieje. <laughs> Dosłownie, Zetor to magia. Dobra, no chyba wszystko. No ciągniki zdjęte. Forterra H S X sto czterdzieści. E, jedna z dwóch teraz na placu czeka na wydanie. No piękny traktor. No niedługo go może dla was nakręcę. Jak mi się uda, jak go nie przegapię. Nagrałem dla was już Majora e, wczoraj jak wyjeżdżał, także może dzisiaj go opublikuję, a może jutro, no zobaczę, wiecie, ze mną to nigdy nic nie wiadomo. Publikuję znienacka, prawda? Dobra. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie, komentujcie e, oraz lajkujcie.